Cheerleaderki, wybaczcie nam!
Cheerleaderki, wybaczcie nam!
Nie.
Diana, daj mi trochę wody, tak mi się chce pić.
Dziewczyny, to niesprawiedliwe, że nie wpuszczacie nas do obozu.
Jesteśmy głodni i spragnieni.
Nie, Smile, wybaczyłam ci już zbyt wiele razy. Wiesz co, browasty, nie podobasz mi się już, obciąłeś sobie włosy za krótko. Max, jeżeli chcesz wrócić do obozu, musisz się zmienić. Tak, chłopaki, musicie się najpierw zmienić, przesadzacie z dziewczynami.
I co, chłopaki, umrzemy z pragnienia?
Nie, dzisiaj ja was uratuję.
Czy to rureczki?
A mamy jakieś inne opcje? Macie.
No dobra, ale dziewczyny mogły nam wybaczyć.
A mamy inną opcję? Chodźmy. Dziewczyny, nie wybaczymy wam tego.
Tak.
Podoba wam się, jak pijemy wodę z basenu?
Chłopaki, woda jest czysta, pijcie, pijcie. Wcale nie jesteśmy wkurzone. Nie, w ogóle. A więc pijcie, wszystko jest okej. Smajlik, jak ci idzie picie wody? Browasty, chyba chciało ci się pić. Max, nie wypij całej wody, chcemy jeszcze popływać w basenie. To podobne do Maxa. Dziewczyny, cieszę się, że nie mam chłopaka.
Art, co ty robisz?
Co to jest? Co, piliście wodę? Uciekamy! Szybko!
Stójcie!
Stójcie! Oszaleliście? Nie widzieliście, że pijemy wodę?
Chodź tu.
Chłopaki, spokojnie, nic złego nie zrobiliśmy.
To teraz mów, co było w butelce.
Spokojnie, chłopaki, to był Sprite. Potrzebna nam była pusta butelka. Widzieliśmy, że pijecie i postanowiliśmy to dolać. Tak, chcieliśmy wymieszać Sprite'a z wodą z basenu. Przegrańcy, jesteście bezczelni!
No dokładnie.
Zamiast z nami gadać, to lepiej byście przeprosili cheerleaderki, bo jak nie, to was wyrzucą z obozu. Cicho siedź, nie ucz ryb pływać. Smajlik, Diana szukała kogoś, kto weźmie jej psa na spacer. Tak jak go weźmiesz, to ci od razu wybaczy.
Dziewczyny, zobaczcie, już się kłócą. Czy nie sądzicie, że nasze chłopaki wyglądają jak stado baranów? Tak, są tacy naiwni. Dobra, dziewczyny, chodźmy, przestańmy na nich patrzeć. Aha, jeszcze się staną pewni siebie. O tak.
Cicho, sami to załatwimy, a wieczorem was dorwiemy.
Załatwimy.
Załatwimy. Ten Max jest jak zwierzę, prawie mi rozerwał sweter. Fajnie im było wlać tego Sprite'a. No, ale się scykali. Myśleli, że to co innego.
Gigi, wstawaj, chłopaki są na zewnątrz. Marusia, mnie to naprawdę już nie obchodzi. Mam totalnie dość Patryka. Gigi, ale tam jest Kev i on na mnie tak dziwnie patrzy. Marusia, serio? Najpierw Artem, teraz ten Kev. Ja tam nie przepadam za Kevem, więc nie wiem, po co mam iść z tobą. Gigi, no weź. Leżysz na moim łóżku, więc pójdziesz ze mną na ten spacer. Jestem twoją przyjaciółką, Marusia. Marusia, czekaj, słyszysz? Woda pod prysznicem. Kto tam jest? No nie wiem, idziesz ze mną czy nie? O, cześć dziewczyny, nareszcie wstałyście. Julia, czy to ty? Julia, bardzo się cieszę, że cię widzę. Gdzie ty byłaś? Dlaczego jesteś taka czerwona? Dziewczyny, powiem wam później. Idziemy na spacer? Jestem czerwona, bo jest lato. Gigi, teraz nie musisz iść ze mną. Przyjechała moja przyjaciółka Julia. Nie, Marusia, pójdę. Specjalnie dla Keva. O, dziewczyny, powiedzcie mi, kto się całował w obozie? Kto się rozstał? A kogo wyrzucili? Ach, Julia, mamy tyle wiadomości, tyle nowości. A to, co wyprawiają cheerleaderki i koszykarze, to po prostu głowa boli.
Na co patrzysz?
Znowu będą problemy. Na co patrzysz?
Dorwiemy was.
Co wy tacy przestraszeni? Zrelaksujcie się. Cheerleaderki. One są takie piękne. Art, to nie nasza liga.
Chłopaki, nie denerwujcie się. Są może i ładne, ale musimy poszukać prostszych dziewczyn.
Rany, patrz na te królewny.
Smajlik, musimy coś zrobić.
Ale co? Wiem, musimy przestać się z nimi spotykać.
I z kim się mamy umówić? Jest dużo dziewczyn.
Tak, nie tylko cheerleaderki są piękne.
No co dziewczyny, patrzyli się na nas? Oni się wpatrywali. I chyba nawet coś o nas mówili. Dziewczyny, w takim tempie koszykarze niedługo was zostawią. Nat, nie zostawią. Nie jesteśmy tylko cheerleaderkami, jesteśmy superlaskami. Dziewczyny, chyba czas, żeby chłopaki wyprowadzili nasze pieski. Jana, to bardzo dobry pomysł. Teddy, czy jesteś gotowy, żeby iść na spacer ze Smilem? Bonnie, a ty kogo wybierzesz? Kto zabierze cię na spacer? Myślę, że Max powinien zabrać Bonnie. Dwumetrowy facet z takim małym pieskiem. Tak, Laila. Chyba lepiej, żeby wyprowadził go browasty. Julia, cheerleaderki zerwały z koszykarzami. Dasz wiarę? O rety, tyle nowości. Mhm, a ja mam już naprawdę dość Patryka. A ja Artema. A, słuchajcie, a jak tam mój kokoszonek? Ciągle za tobą tęskni. Jest sam i czeka na ciebie. Dobra dziewczyny, idziemy, muszę się rozprawić z Kevem. Ej, Marusia, tylko nie zapominaj, że ja w sumie to też trochę lubię Keva. Dziewczyny, wy tak serio? Mi też Kev się podoba. Dziewczyny, to nie ma znaczenia, po prostu koszykarze zabierają pieski. O, ślicznotki, a dokąd się wybieracie? A trening zrobiony?
O, cheerleaderki, cześć! Fajnie was widzieć. A tak w ogóle to wróciłam do obozu. Dziewczyny, a gdzie byłyście przez cały dzień? Nie widziałyśmy was. O, Julia, jesteś. Ja robiłam makijaż. Tak, ona chce, żeby Kev ją polubił. Gigi, zamknij się. A trening? Teraz będziemy trenować. Z Kevem. No, no, dziewczyny. Życzymy udanego treningu z Kevem. Cheerleaderki, naprawdę zerwałyście z koszykarzami? O, widzę, że ktoś ma długi język. Gigi. Co Gigi? To ty, Marusia, wszystkim powiedziałaś. Dobra, dziewczyny, idziemy z pieskami, a potem przygotujemy się na randkę z dorosłymi chłopakami. A niech to dziewczyny, ale z nich szczęściary, mają dorosłych chłopaków. Tak, tak, nie wierz im, to są plotki. Chcą, żebyśmy powiedziały o tym koszykarzom. Tak dużo się wydarzyło, gdy mnie tu nie było. Dobra, dziewczyny, chodźmy, ktoś może poderwać naszego Kewa.
Nie, nie zamierzam opuszczać obozu, podoba mi się tu. I co z tego, że jestem samotnym wilkiem? Dzisiaj jestem, jutro nie.
O, tam siedzi mój samotny chłopiec. Kev!
Oddzwonię potem, nie jestem już samotnym wilkiem. Cześć dziewczyny!
Chłopaki, chcecie, żebyśmy was szanowali?
Mniej więcej. No. No to mamy dla was pracę.
Wiecie, że cheerleaderki dały nam kosza.
Było ciężko.
No. Co wy tacy szczęśliwi? No i one gdzieś wyjeżdżają. Codziennie. W każdy dzień.
Musicie dowiedzieć się, dokąd jeżdżą.
No skąd? Chcą wiedzieć, dokąd jeżdżą. To nie lekka praca.
Kto mówił, że będzie lekko?
Macie wybór. Możecie albo się dowiedzieć, gdzie jeżdżą, albo mieć problemy z nami przez całe lato.
Liderki zerwały z nami na 10 dni, a minęło dopiero 3.
Jasne, zrobimy to. To co tu robicie? Chodźmy. Chodźmy.
Kev, powiedz, kto ci się najbardziej podoba? Ja, Julia czy Gigi?
Bądźmy po prostu przyjaciółmi.
Ja to w sumie mam jeszcze kokoszka. Kev, a ja to w sumie mam dość Patryka.
No i co?
Tylko tak powiedziałam, żebyś o tym wiedział, Kev. Kev, mogę sobie kupić taki sam kask jak ty. Tylko umówmy się na randkę.
Nie, teraz będziemy tylko przyjaciółmi.
Dziewczyny, ubierzemy się jak zwykle, czyli fajnie. Musi być doskonale. Musimy zrobić wrażenie. A ja dzisiaj będę wyglądać jak Barbie. Dziewczyny, a to dokąd chodzimy każdego dnia, to będzie nasz mały sekret. Przebierzmy się.
Nie mogłem nas przyłapać. Ale jak się nie dowiemy, to nas koszykarze połamią. Pośpieszcie się. Podsłuchajmy, o co im chodzi.
Diana, ja pierwsza. Potrzebuję dużo czasu, żeby się przygotować. No dobra, Jana. Trzymaj to. I shorty. Dobra, lecę, Diana. Diana, teraz ja. Tak, Laila. No proszę, Diana, pospiesz się. Kurtka. Jeszcze to i sukienka. Tak, będę jak prawdziwa Barbie.
Chodźmy, chodźmy, chłopaki.
Dobra, chłopaki, ja będę podsłuchiwał przez ścianę. A my się schowamy pod stół.
Ja zamierzam ubrać się szykownie. Dziewczyny, nie zapomnijcie o gumie balonowej. Każdego dnia będziemy działać naszym chłopakom na nerwach. I każdego dnia będziemy chodzić na randki z fajnymi i wysportowanymi facetami. Teraz koszykarze mogą tylko żałować. No co, dziewczyny, czas na zemstę? Tak!
Chłopaki, słyszeliście to, co ja? Tak! Mieszają w głowach koszykarzom. To musimy im to powiedzieć. Tak będziemy najfajniejsi na obozie. Dobra, chłopaki, gotowe.
Dziewczyny, patrzcie. O, jeszcze pewnie chcą nas podwieźć. Udawajmy, że ich nie widzimy.
Hej, dokąd jedziecie?
Smajlik, czemu z nimi tak gadasz? Nigdy nam tego nie wybaczą.
I o czym mamy z nimi gadać? Patrz na ich stroje.
Chłopaki, mamy randkę. Browasty, daj spokój, bo przyjdę tu z moim nowym chłopakiem, napakowanym. Oni są od was silniejsi i fajniejsi. Dziewczyny, nie rozmawiajcie z nimi. Chodźmy, chodźmy.
I co, będą nas straszyć innymi facetami?
Naprawdę są silniejsi od nas?
Myślałeś, że jesteś najsilniejszy? Jasne, że są silniejsi od ciebie. Chłopaki, wiemy coś, wiemy coś. No i czego się dowiedzieliście? Że nie mają chłopaków. Popisują się. Po prostu się popisują, kumacie?
Oszaleliście? Jak to coś może być prawdą? One tu miały przyjść ze swoimi chłopakami za niedługo.
Przegrańcy, wcale nam nie pomogliście. Przysięgam, to wszystko prawda, słyszeliśmy. One się po prostu przebierają i tyle. Siedzą w parku jak czwórka przegrańców. Nie mają chłopaków. Same to mówiły. Tak, powiedziały też, że będą wam działać na nerwy. Zemsta za zemstę.
Co, czyli kłamały?
Chcą, żebyśmy byli zazdrośni. Co, patrz na nie, wychodzą gdzieś codziennie. A resztę zostawiamy wam. Zrobiliśmy swoje i nie możecie nam nic zrobić do końca lata.